W maju tego roku zwykły spacer 13-letniego Bartosza Kopija z Dzierżoniowa zamienił się w dramatyczną akcję ratunkową, która uczyniła z niego lokalnego bohatera. Choć od zdarzenia minął miesiąc, dopiero niedawno władze miasta oficjalnie uhonorowały chłopca, a jego historia poruszyła całą Polskę. Uczeń szkoły podstawowej nr 5 wykazał się niezwykłą odwagą i opanowaniem, ratując życie mieszkańców z płonącego budynku przy ulicy Kopernika 19, płacąc za to własnym zdrowiem. Wszystko wydarzyło się wieczorem 10 maja. Bartek, przechadzając się z kolegą, jako pierwszy zauważył dym, a następnie płomienie wydobywające się ze strychu wielorodzinnego budynku. Bez chwili wahania sięgnął po telefon i wezwał straż pożarną. Jednak na tym jego rola się nie skończyła. Zamiast czekać na przyjazd służb, instynktownie ruszył na pomoc uwięzionym w środku ludziom. Jak relacjonował później burmistrz Dzierżoniowa Dariusz Kucharski, chłopiec z determinacją walił pięściami w drzwi, by ostrzec lokatorów. Wiedząc, że liczy się każda sekunda, wbiegł na najwyższe piętro, aby pomóc w ewakuacji niepełnosprawnemu seniorowi, który mógł nie być w stanie samodzielnie opuścić zagrożonego mieszkania. Jego heroiczna postawa miała swoją cenę. Działając w gęstym dymie, nastolatek skaleczył się i uległ poważnemu podtruciu tlenkiem węgla. Dopiero po wyjściu z płonącego budynku jego organizm odmówił posłuszeństwa. Bartek stracił przytomność. Sam chłopiec niewiele pamięta z samego serca akcji. Opowiadali mi, co tam się działo, ale ja nic nie pamiętałem stamtąd, ponieważ miałem jakieś tam zatrucie, przyznał skromnie w rozmowie z reporterem TVN24. Pamięta jednak, że mieszkańcy, których budził, reagowali na jego ostrzeżenia z ciężkim szokiem. Dzięki jego interwencji wszyscy lokatorzy zdołali bezpiecznie się ewakuować, zanim strażacy opanowali ogień, który spowodował straty szacowane na kilkaset tysięcy złotych. Po wszystkim młody bohater trafił do szpitala. Lekarze udzielili mu niezbędnej pomocy, wykonując badania i podawając tlen. Mimo że, jak sam przyznaje, nie przepada za igłami, zniósł pobieranie krwi z wielkim trudem. Jednak jego myśli były już gdzie indziej. Ku zdumieniu personelu medycznego Bartek nie chciał zostać na noc w szpitalu. Powód był niezwykły. Następnego dnia rano czekał go ważny turniej koszykówki. Jego determinacja okazała się silniejsza niż ból i osłabienie. Nie tylko wziął udział w zawodach, ale wraz ze swoją drużyną klubem Bibal Dzierżoniów wygrał cały turniej. Postawa nastolatka spotkała się z ogromnym uznaniem. Burmistrz Dariusz Kucharski zaprosił Bartka wraz z mamą panią Izą do urzędu miasta, aby osobiście mu podziękować. Wręczył mu nagrodę w postaci sprzętu elektronicznego i nazwał go dzierżoniowskim bohaterem. Sam Bartek, zapytany o motywację, odpowiedział z prostotą, która zdumiewa. Nie myślałem o tym, co będzie. Po prostu widziałem, że dzieje się coś złego, więc działałem, powiedział. Na co dzień jest zwykłym trzynastolatkiem, który pasjonuje się koszykówką, marzy o grze w lidze NBA, a jego najbliższym celem jest rekrutacja do dobrego liceum. Jednak w chwili próby pokazał, że drzemie w nim niezwykła odwaga i gotowość do poświęceń. Jeżeli ten materiał Ci się spodobał i chcesz być na bieżąco ze wszystkimi najnowszymi wiadomościami, pamiętaj o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na tym kanale. Dzięki.